W dobie tego, co się ostatnio dzieje, media dużo się rozpisują o tym mobbingu, który był na przykład w TVN-ie, chociażby w Dzień Dobry TVN, Ania Wendzikowska o tym wspominała ostatnio. Czy pani, jak była jeszcze właśnie w szeregach TVN-u, doświadczyła albo była świadkiem właśnie takich sytuacji?
Ach, trudno powiedzieć, bo przestałam pracować w TVN-ie i szczerze mówiąc to się dla mnie liczy. Ja mam dość silną osobowość i staram się wszystkie niepowodzenia zamieniać w coś pozytywnego. Oczywiście zdarzały się sytuacje, kiedy czułam się niechciana albo też, nie wiem, inne historie bywały, jak chociażby przy programie X Factor, które gdzieś tam siedzą w mojej pamięci, ale wiesz, nie chciałabym ani tego nazywać mobbingiem, ani tak naprawdę oceniać sytuacji, która ma miejsce teraz, bo wydaje mi się, że telewizja TVN w ogóle jest w słabszej kondycji na ten moment i zawsze kij ma dwa końce. W związku z tym nie chcę oceniać sytuacji, której nie znam, której nie widziałam i w której też nie uczestniczyłam sama. A tym bardziej się cieszę, że jestem teraz pod flagą telewizji Polsat i mogę tam spełniać swoje marzenia.
A czy gwiazdy właśnie ujawniając takie sytuacje dobrze robią, nagłaśniając sytuacje niedozwolone w miejscach pracy, w mediach?
Ja nie wiem, mi się wydaje, że to jest kwestia indywidualna każdego z nas i na tym chciałabym, że tak powiem, tą wypowiedź zakończyć, bo drążenie tego jest tylko tak naprawdę pożywką dla newsów, które później się pojawiają i krzywdzą innych ludzi, więc ja w TVN-ie robiłam fajne rzeczy, robiłam dobre programy i to jest dla mnie w ogóle najbardziej istotne. A co się działo dookoła tego wszystkiego, no mnie nie dotyczyło tak jak inne osoby, które o tym mówią.